No dzień dobry, a właściwie dobry wieczór. Witam Was z vloga plenerowego, a właściwie ogrodowego. A tu browariatka i browariatka vlog. Dziś będziemy degustować piwo z nowego browaru. A jeżeli jesteście ciekawi z jakiego i jakie będzie to piwo, zapraszam. Dziś browarem, którym się zajmiemy, jest Beverage Brewing. Browar pochodzi ze Zbąszynia, co jest szczególnie dla mnie istotne, ponieważ Zbąszyń jest miastem, z którego pochodzę. Jest miastem, w którym się wychowałam. Także no, było to dla mnie nie lada zaskoczenie, że w moim rodzinnym mieście powstał browar. No wow, w sumie nigdy nie spodziewałam się, że jest tutaj więcej beer geeków. A jednak, także oczywiście od razu musiałam się zaopatrzyć, ażeby to spróbować. Co więcej, będziemy dzisiaj próbować piwo Fresh Cocoa Madness. A jest to konkretnie Sweet Stout, czyli jak jest na etykiecie napisane. Styl cechujący się ciemną barwą oraz średnią goryczką. W smaku i aromacie czuć słodycz oraz wyraźne nuty polanego zboża i kawy. Dodatek kakao sprawia, że piwo jest bardziej złożone. Mięta orzeźwia i przełamuje słodycz piwa. I to piwo przede wszystkim zainteresowało mnie, oczywiście od razu po pochodzeniu browaru, tą miętą, bo szczerze mówiąc nie spodziewałam się stouta z miętą. No jest to dość niebanalne połączenie według mnie. Także no się tutaj chętnie zagłębię w temacie. Ekstrakt 17%. Co my tu jeszcze mamy? Co tam się dzieje? Mam bardzo dziwnego kota, także jeżeli się będzie tu przewijał, to z góry przepraszam. Dobra, no to co? Myślę, że nie będziemy się rozwodzić na temat stylów. Jak już mówiłam, odcinek o stylach może być osobno. Tymczasem otwieramy. Ok, zanim otworzymy i spróbujemy sobie tego piwa, mam tutaj szklankę. To jest szklanka już dość zabytkowa. Z piwa Dog in the Fog. Może ktoś z Was pamięta to piwo. Dawno temu w sumie się z nim spotkałam. Szczerze mówiąc, ta szklanka jest w mojej rodzinie już od dawna. I na pewno od momentu, kiedy nie mogłam pić piwa. <laughs> Tak więc poza tym mam tutaj jeszcze otwieracz.
To również jest bardzo zabytkowy otwieracz, bo ma około, myślę, może nawet 20 lat. I również zawsze gdzieś tam leżał w mojej kuchni. Także do niego też mam sentyment, mimo że wygląda już jak wygląda. Ale mimo wszystko często po niego sięgam z sentymentu. Także dzisiaj sentymentalny odcinek. A dodam, że dziś nie tylko wspieramy polski kraft, ale też lokalny kraft. Z czego jestem tym bardziej dumna. Dobra, otwieramy. Czarny golas. Co prawda plener nie jest najlepszym miejscem na degustację, ale ja no tutaj na pierwszy ogień idzie kakao. Zdecydowanie, dobra. No to zobaczymy, co z tego wynikło. Okej, piana bardzo ciemna, ale dość nietrwała, widzę, będzie. No szkoda. Raczej typowy stout. W aromacie tej mięty słabo w sumie wyczuwam. Może w smaku będzie lepiej. Tak jak mówię, to nie jest najlepsze miejsce, żeby degustować piwo. To już wiemy. Ale mimo tego bardzo zależało mi na tym, żeby w końcu nagrać z pleneru, bo mamy tak mało okazji, żeby teraz wyjść w plener, więc stwierdziłam, że warto skorzystać chociażby z ogrodu. No i tu jest mięta, tak, zdecydowanie. To jest mięta. Tylko ta mięta jest taka, to jest jakaś, z tego co się orientowałam, odmiana mięty, która nie jest bardzo ostra w smaku, taka intensywna, tylko raczej taka delikatna mięta. Nie pamiętam nazw tej mięty, także nie będę wam tutaj kłamywać. No jest ciekawe, bo szczerze mówiąc, jeżeli komuś może się skojarzyć to piwo z czekoladą z miętą, to nie do końca jest ten smak. Na pewno, chociaż w sumie, może trochę taka kawa z miętą. Piana już niestety znikła, to kurczę, akurat ja bym tutaj była za tym, żeby ta piana została, ale to już mniejsza o większość.
Więc tak, no powiedzmy, okej, niech będzie. Kawa z czekoladą i miętą. Coś w tym stylu. Fajnie, bo to piwo jest akurat też schłodzone w tym przypadku i przez to jest takie bardziej orzeźwiające. Stouty przeważnie powinno się pić raczej w temperaturze wyższej, aniżeli piwa jasne. Natomiast w tym przypadku schłodzenie jest moim zdaniem wskazane. Chociaż też niekoniecznie. Można w takiej wersji spróbować. Także jeżeli będziecie mogli gdzieś to piwo nabyć, to polecam spróbować w jednej i w drugiej wersji. Może zobaczymy. Ja sobie zostawię tą część może na później. Zobaczymy, jak ono będzie smakować, jak będzie cieplejsze. Ale na pewno tak. Nie jest to piwo ciężkie, nie jest takie zalegające. Jeżeli ktoś nie lubi bardzo mocnych stoutów i ogólnie bardzo mocnych piw, które są takie ciężkie, wręcz syropowate, to to jest naprawdę bardzo rześkie. Fajnie, naprawdę jest coś innego. Wiecie, już ja lubię dziwne piwa, inne piwa i chociaż też czasem klasykę, ale przeważnie raczej będę uderzać w to, co jest dziwne, nietypowe. Już niedługo szykuje się nowa seria pod tytułem Co za piwo? Mam już pierwszą propozycję piwa, które będę musiała zdegustować. I też, no cóż, to nie będzie piwo inne, takie jak dotychczas były, ale takie, które wielu z Was nawet nie odważyłoby się wypić. Oczywiście propozycje takich piw cały czas zapraszam do sekcji komentarzy. Podejmę się wypicia naprawdę każdego piwa. Chociaż, czy każdego? Postaram się. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. No to cóż. Jeszcze jedno ogłoszenie. Mianowicie w przyszłym tygodniu ruszam z vlogiem z warzenia piwa. Będzie to jakby taka seria Warzę Wariatka i mam do Was pytanie. Poprosiłabym również o sugestie w komentarzach. Jaki styl bierzemy na pierwszy ogień? Ponieważ nie do końca jeszcze jestem pewna tego, co uwarzę. Mimo wszystko <laughs> obawiam się, że to, co uwarzę, może być dziwne. Może na początku nie wyjść. Oczywiście liczę się z tym, ale myślę tak właśnie, od czego zacząć i liczę na Waszą pomoc. Także co? Miły wieczór, bardzo ciepły dzień. W ten dzień, kiedy to nagrywam, jest naprawdę bardzo wiosennie i miło. Także chwała za ogrody.
Myślę, że częściej będę stąd do Was nagrywać, dopóki nie będzie innej możliwości. Będę nagrywać z ogrodu często vlogi plenerowe, jak również z domu. Jeżeli macie jakieś propozycje co do kolejnych filmów, to również zapraszam do komentarzy. I co? Uważam, że to piwo jest na wiosenny wieczór idealne. Radzę się zainteresować tym browarem, ponieważ widzę, że w swojej ofercie ma naprawdę ciekawe piwa. Jest na pewno IPA z herbatą. Bodajże ostatnio wyszło nowe piwo, owocowe letnie. Nie jestem pewna jakie jeszcze, go nie piłam. Ale oczywiście linka zostawiam Wam w opisie, jeżeli chcecie zainteresować się tym browarem. No i cóż, słońce zaszło, ja dopijam swoje piwo i tradycyjnie zapraszam Was na mojego Instagrama do zostawienia subskrypcji, łapki w górę, nie w dół. Jak w dół to będzie mi smutno i będę musiała wypić jeszcze więcej piwa, a tego chyba nie chcemy. Chcemy. <laughs> Ale mimo wszystko suba, łapki w górę, jak najmilej widziane. No i to by było na tyle. Także cóż więcej pozostaje mi powiedzieć. Na zdrowie!